Ucha do odwrotu!
Hmm, to dziwne. Nie miałam dziś jeszcze telefonu od Fredki.
Dalej walczcie!
Fredka, skarbie, jestem teraz w myjni, ale za chwileczkę wracam do domu. Pa, pa!
O nie! Fineasz i Ferb do robo dziewczyn. Kto ostatni w domu jest zgniłym jajem?
A, ceremonia wręczenia nagród. Jest i mój beznadziejny braciszek Roger. A, zaraz, mam jeszcze jakąś monetę? Tak, co to ja mówiłem? Ach, jak ja nim strasznie gardzę. Za chwilę będziesz świadkiem prawdziwej słodkiej zemsty, Pepe, panie Dziobaku, o którą dopomina się moja zazdrość. Vanessa, wystrzel harpun! Pięknie! Na zemstę czas! Nie zawiedźcie, gołębie!
Szanowni Państwo, jako najbardziej przystojny i uroczy mężczyzna trzech stanów obiecuję wam, że nasze miasto będzie czyste.
Uważaj i ucz się ode mnie, Pepe, panie Dziobaku. Gdzie jest Pepe, pan Dziobak? On ucieka z moim pupinatorem! A niech cię, Pepe, panie Dziobaku! O, o, to się chyba dobrze dla mnie nie skończy, coś mi się zdaje.
Tak to jest, jak się zatrudnia stado durnych gołębi.
Zaczekaj! Trzymaj drzwi! Szybciej, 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 szybciej! Uaaaa!
Ha! Wygraliśmy! Jesteście obie zgniłymi jajami!
Pogięło cię! Byłyśmy pierwsze!
Nie, e, my byliśmy!
My byłyśmy!
My byliśmy!
Widzę, że dobrze się bawicie.
Wiesz, mamo, jak to mówią?
Niedaleko pada zabawa od domku na drzewie.
Tak, jedynie mego brata, choć kocha go nasz tata, usmarowałbym pomadą, nie wiśniową marmoladą, ani mleczną czekoladą, lecz pomadą z ptasich ko... Słyszeliście, jak ciągnąłem tę nutę super, nie?